Odebrałam z pracy męża, który odszedł 2 godziny wcześniej. Tydzień temu byłam jeszcze normalną kobietą, która miała dom, dzieci, pracę i wymarzonego męża. Zawsze kochałam swoją rodzinę i nie przychodziło mi na myśl, że coś się stanie. Mój mąż pracował w fabryce ciastek położoną na odludziu, a z racji, że pracował tam na nocnych zmianach, codziennie odbierałam go z pracy, a następnie wracaliśmy do domu, gdzie czekała na niego już gorąca kolacja. Pewnego wieczoru nasz najmłodszy syn rozpłakał się i powiedział, że boi się, że straci tatę. Wytłumaczyłam mu, że nie zapowiada się tak, a on powiedział, że pewien chłopiec mówił mu, że tata ma policzone dni i niedługo wszystko się zmieni. Powiedziałam to mężowi, a on się zaczął śmiać i wytłumaczył mu, że nic takiego się nie wydarzy. Pomimo tego dalej miałam pytanie w głowie, kto mu to powiedział, czy on istnieje. Próbowałam znaleźć na to odpowiedź, ale niepotrzebnie, bo po kilku dniach wszyscy o tym zapomnieliśmy i żyliśmy dalej. Przedwczoraj szykowałam się znowu do odebrania mojego męża z pracy. Zrobiłam mu obiad i wysłałam mu zdjęcie, że dzieci na niego czekają w domu. Nasz najmłodszy syn na zdjęciu nie wyglądał na zbyt szczęśliwego, ale o nic go nie podejrzewałam. Pojechałam po niego i go odebrałam. Wszedł do auta, ale nic do mnie nie mówił. Myślałam, że się na mnie obraził, więc to przemilczałam i jechałem z mężem dalej do domu. Nagle zadzwoniła do mnie moja przyjaciółka Kasia, która zaczęła płakać i mówić, że tak jej przykro, że to się stało i złożyła mi kondolencje. Nie wiedziałam, o co jej chodzi, a ona odpowiedziała, że już wszyscy wiedzą o tym, co się stało z moim mężem, który 2 godziny wcześniej został znaleziony martwy obok szpitala. Przeraziło mnie to i nie wiedziałam, co mam powiedzieć. Popatrzyłam na siedzenie, a na nim dalej siedział mężczyzna, który wyglądał dosłownie jak mój mąż. Widok mojego męża mnie przeraził, dlatego postanowiłam zjechać na pobocze i wezwać pomoc. Po przyjeździe policji okazało się, że nikt nie wchodził do mojego auta, jednak wiem, że siedział koło mnie mój mąż. Kiedy wróciłam do domu, nasz najmłodszy syn powiedział: tata wrócił do domu i wskazał palcem na piwnicę.
Zostaw suba i skomentuj po part 2.